W ciągu roku ulica Staromiejska jest zazwyczaj cicha i spokojna. W trakcie Lęborskich Dni Jakubowych uległo to zmianie. Jak grzyby po deszczu wyrosła cała masa kolorowych i głośnych kramów. Każdy mógł tam znaleźć coś dla siebie, nacieszyć zarazem oko, jak i duszę, a i znaleźć coś dobrego na ząb. I tak na przykład smakosze świeżego pieczywa mieli okazję zakupić jedyny w swoim rodzaju chleb na zakwasie, prosto z centralnej Polski, wykonywany ręcznie bez konserwantów i sztucznych spulchniaczy.
Chlebek jest na naturalnym zakwasie, nie jest pakowane to, co mamy teraz w dzisiejszych czasach w sklepach chleb, czyli nie są spulchniacze, drożdże, różne konserwanty, barwniki, emulgatory, no i karmel nie jest przede wszystkim karmelizowany. Po prostu wiejski, naturalny chlebek na zakwasie. Zakwas to już jest tajemnica mojego dziadka, która jest ściśle strzeżona. To, co mamy w sklepach, no to trudno mi jest opisać ten smak, tak? Mamy różne chleby, mamy takie, jak tu są, takie jedne duże, ta trzy i pół kilo ma chlebek taki, jest łagodniejszy, jest również delikatniejszy. Smak każdy musi na po prostu swój gust ocenić, tak? No to można by było spróbować, żeby ocenić taki chleb, a na przykład taki chleb ze sklepu. To, co jest w dzisiejszych czasach w sklepie, nie nadaje się do, do spożywania dla mnie chociaż, tak? Bo ja cały czas jestem od małego wychowany na normalnym, prawdziwym chlebie, nie na tym, co mamy w sklepie, tak? No to jest dla mnie dziwne, aby na przykład pakować dziwny chleb, raczej no chlebek we folię i go sprzedawać. No tak nie powinno być. No tu mamy takie wiejskie, naturalne chleby. Przede wszystkim na zakwasie chleby mogą sobie naprawdę bardzo długi okres poleżeć. To jest okres do tygodnia czasu minimum, tak? Ale też nie jest to trzymane w jakiejś folii, czy lnianej folii, czy takie jak i w papierze. Najlepiej sobie przetrzymywać to w lnianej ściereczce, lnianym woreczku i chlebek przez to utrzymuje spokojnie długą swoją świeżość. No i taka też jest tego tajemnica.
Wielbiciele piwa bez posmaku goryczy mieli okazję zakupić cydr w różnych smakach. To bardzo modny napój alkoholowy w Polsce.
Cydr jest to napój alkoholowy produkowany z soku jabłkowego w procesie fermentacji. Fajna alternatywa dla piwa bez posmaku goryczy, także bardzo modny w Polsce. Bazą jest jabłko tutaj, a dodawane są naturalne koncentraty owocowe i są bardzo ciekawe smaki. Jabłko, gruszka, śliwka, wiśnia, owoce leśne, poziomka, truskawka, limonka. Występuje w puszkach, w butelkach litrowych, butelki zero trzydzieści trzy. Także bardzo fajne smaki. Popularność rośnie.
Jak co roku wśród wystawców nie zabrakło także stoiska z wyrobami wędzonymi prosto ze wschodu Polski.
To są produkty od nas ze wschodu, z dołu Polski, to jest Chełm, Lubelszczyzna, Podlasie, e, Zamojszczyzna, to jest przede wszystkim to jest dwadzieścia parę gatunków wędlin, które po prostu są promowane w ogóle w tamtych regionach. Tak, tak zwany pobudzony rysiu, dzika jaćka na przykład, altówki dyndały, to jest każda wędzarnia, czy każdy jakiś masaż w ogóle miał swój produkt. Pozbieraliśmy to wszystko do kupy, po prostu żeby ludziom zapromować w ogóle nasze strony, powiedzmy, z dolnej, wschodniej Polski, nie? Po prostu tamte wyroby, to gdzie są właśnie najbardziej najczystsze ekologicznie, najzdrowsze.
Przede wszystkim, co najbardziej schodzi? Najbardziej schodzi powiedzmy palcówka gaździny, to jest wędlinka z Podka- Podkarpacia, to jest ręcznie robiona kiełbasa, e, surowo, gdzie powiedzmy się ją wędzi przez czterdzieści powiedzmy dni. Pieprz, e, cebulka e, podsmażana, do tego jest powiedzmy same surowe mięsko. I to powiedzmy dochodzi sobie na zwanych zwyżkach, na górze i na zimnym dymie i na, na gorącym. I c- po prostu wędzamy to dwie trzy godzinki powiedzmy dziennie, składamy to. Po czterdziestu dniach mamy właśnie, mamy taki produkt właśnie już gotowy właśnie do spożycia.
Produkowane współcześnie.
Spacerując między stoiskami można było także natknąć się na takie, które z pewnością co niektórych przeniosło w czasie, do niezapomnianej epoki kolorowej orężady, bierek czy kota Filemona.
Orężada też jest produkowana współcześnie, nie jest przeterminowana, więc spokojnie można pić. Oprócz orężady i krówek to tak, mamy oczywiście orężadkę y, taką rozpuszczalną w proszku, której zazwyczaj się jednak nie rozpuszczało, tylko nakładało na język bezpośrednio. Y, są bierki, pchełki, bączki, czyli takie zabawki troszkę zapomniane, może wańki wstańki, no i oczywiście pluszaki z bohaterami z dawnych, z dawnych czasów, czyli Reksio, Kot Filemon, Bonifacy, no i Misiuszatek.
Ewidentnie było widać, że tegoroczni wystawcy postawili na produkty ekologiczne, pozbawione wszędobylskiej chemii i ulepszaczy smaku, czy sztucznych tworzyw. Było to widoczne także na stoisku z obuwiem korekcyjnym, na którym można było także nabyć wspaniałe torby filcowe z modnymi emblematami.
Na jarmarku przedstawiamy swoją ofertę, tak, czyli przede wszystkim markę Aurelkę, są to, jest to obuwie profilaktyczno-korekcyjne. Buty korekcyjne charakteryzują się przede wszystkim wysokim zapiętkiem, sztywnym zapiętkiem, które usztywnia, tak, stopę dziecka, gdzie stopa się nie przechyla na lewo i prawo, tak.
Dzień dobry Państwu.
Ponadto akurat marka Aurelka ma płaską, jak widać, podeszwę, ale do każdego zestawu są dołączone wkładki.
Dziękujemy bardzo za tak piękne przyjęcie naszego zespołu ze Skopja Etnos. Jesteśmy coraz pamiętniki w Lęborku.
Decyzja jakby należy do rodziców, czy z wkładkami, czy bez wkładek.
Z naszego pobytu jesteśmy bardzo zadowoleni. W tym roku obchodziliśmy dziesięciolecie naszego zespołu.
Poza tym kwestia koślawości stóp dzieci, koślawości też kolan, wady postawy
Młodsza grupa przyjechała na wasz festiwal z przyjemnością do Lęborka, a starsza grupa pojedzie do Zakopanego na festiwal Ziem Górskich.
możemy skorygować właśnie dopasowaniem buta na miarę.
Mamy nadzieję, że to nie będzie
Również mamy endo, ciuchy endo, tak? No i wchodzimy z nową ofertą już od września, torby filcowe, takie właśnie ekologiczne i również będziemy mieli torby z lnu.
Ponadto spacerujący ulicą Staromiejską często mijali się ze szczudlarzami oraz mogli spotkać maszerujących perkusistów z grupy Tremolo.